Witam serdecznie Państwa w tym szczególnym okołoświątecznym okresie, nieco innym niż zwykliśmy doświadczać tego czasu. Z jednej strony też ten czas daje nam pewną szansę, ponieważ prawdopodobnie będziemy przez mniejszą ilość kontaktów, spotkań, będziemy mieli więcej czasu dla samych siebie, ale być może też będziemy pewnych aspektów w życiu mocniej niż do tej pory potrzebowali. I chcę Państwu tutaj zaprezentować takie krótkie ćwiczenie. Ono jest od strony, nazwijmy to technicznej, jeśli by to słowo tutaj pasowało, bardzo proste, więc niewiele od nas wymaga, a jednocześnie pozwala nam bardzo prosto i, i też głęboko zanurzyć się w siebie, rozpoznać, co na ten moment jest nam potrzebne i jednocześnie tego, co nam jest potrzebne, w sposób taki zaskakujący, jakby wewnętrznie, w tej wewnętrznej przestrzeni dostarczyć. Co do tego będziemy potrzebowali? Będziemy potrzebowali tylko parę kartek, coś do pisania, odrobinę spokojnego miejsca. I zastanówmy się tak teraz na chwilę, co w tym momencie jest mi potrzebne. Być może ktoś chce się zastanowić, kto jest mu potrzebny. To może być ktoś z bliskich osób, z którymi na przykład w tym momencie fizycznie nie możemy się kontaktować, ale mogą być to też aspekty nasze wewnętrzne, rozmaite. Najpierw możemy sobie podpisać taką kartkę, która za chwilę gdzieś tutaj położona w tej przestrzeni, na podłodze. Możemy to robić też na przykład na stoliku, ale jeżeli przejdziemy z tym ćwiczeniem właśnie na podłogę i staniemy za chwilę na tej kartce, to zobaczycie, że pozwoli to doświadczyć poprzez proste wrażenia, które będą się pojawiały w waszym ciele, pozwoli to doświadczyć właśnie takich najprostszych wrażeń, jakby, które nie są wymieszane z tym, co w tym momencie siedzi w naszej głowie. Czyli jest to takie wietrzenie trochę dla umysłu. Ten umysł jest w tym momencie być może naładowany informacjami, znakami zapytania, wątpliwościami, co dalej, czemu to służy, do czego to prowadzi, czy będę bezpieczny i tak dalej, i tak dalej. Więc możemy tutaj sobie odpuścić tą głowę i właśnie pozwolić, żeby jakby przemówiło do nas ciało. Potrzebujemy tutaj swojego miejsca po to, żebyśmy mogli się w tym tak troszeczkę też poprzemieszczać, więc może być, możemy sobie wziąć kartkę, którą podpiszemy ja albo podpiszemy swoim imieniem, tak jak to czujemy na ten moment. I teraz niech się każdy z Was zastanowi, czego ja potrzebuję. Proponuję tutaj właśnie to ćwiczenie wykonać od strony jakby takiego uzupełniania tego, co jest nam potrzebne, bo możemy to traktować w bardzo rozmaity sposób i, i równie dobrze też przyglądać się naszym aspektom, które są dla nas trudne, ale tutaj proponuję tak przyjaźnie, jakby pouzupełniajmy własne jestestwo. Więc ja na przykład napiszę sobie tutaj na tej kartce spokój. Napiszę sobie spokój, bo jego mi teraz trochę brakuje, więc tak sobie napiszę spokój. To jest karteczka, która będzie reprezentowała mój spokój. Napiszę sobie jeszcze radość. Moja radość. A Wy sobie myślcie, co Wam w tym momencie jest potrzebne, co Wam tak zupełnie naturalnie przychodzi do głowy, co by się przydało. I jeszcze napiszę sobie moje poczucie bezpieczeństwa. To jest coś, co też przyszło mi teraz do głowy, że byłoby cudownie, gdyby tego aspektu było więcej wokół mnie i we mnie samej. Tak. I teraz, moi drodzy, co z tym robimy? I teraz, kiedy macie Państwo swoje podpisane kartki, bierzecie je do ręki, wstajecie i wchodzicie w to pomieszczenie, które macie do dyspozycji i zupełnie automatycznie, zgodnie z pamiętaniem o tym, że jest to wietrzenie naszej głowy, wietrzenie naszego umysłu, więc robimy to zupełnie naturalnie, tak jak Wam to jakby ciało podpowie, intuicja. Kładziemy te kartki tak, żeby to oddało nasz wewnętrzny obraz sytuacji. Czyli tutaj na przykład czuję swoje miejsce, siebie i teraz rozkładam, gdzie poczuję jeden aspekt, poczucie bezpieczeństwa, tutaj na przykład czuję spokój, a tutaj czuję radość. I teraz, moi drodzy, stajemy na tych kartkach i pozwalamy sobie poczuć najprostsze wrażenia z ciała płynące. To jest taka magia tych procesów opartych o ustawienia hellingerowskie, które pozwalają nam dotrzeć naprawdę do głębokich aspektów nas samych, naszych rozmaitych uwarunkowań, poprzez koncentrację tylko i wyłącznie na najprostszych sygnałach płynących właśnie z ciała. To ciało to jest taki niesamowity detektor. Kiedyś o tym poopowiadamy więcej, jak to się dzieje, co można z tym zrobić i skąd to płynie. Natomiast teraz po prostu to zróbmy, czyli na przykład stajemy najpierw na swoim miejscu. Stajemy na swoim miejscu i znowu patrzymy, rozpoznajemy swoje sygnały właśnie, gdzie tutaj w tym momencie na przykład kieruje mnie wzrok. Mój wzrok kieruje mnie w stronę radości, czyli najwyraźniej ona w tym momencie być może jest potrzebna, być może najbardziej przyciąga, a być może też jest tutaj, tak to mi się teraz wydaje, kiedy tu stoję, pewnym najprostszym rozwiązaniem w tej sytuacji, takim nazwaliby to mądrzy psycholodzy mechanizmem obronnym, tak? Nie kontaktuję się do końca z tym, chociaż czuję to tutaj, ale tak jak widzicie, moje ciało kieruje się bardziej w tą stronę. To jest taki właśnie ten automatyzm. Natomiast z tym mam kontakt y, poprzez czucie, ale póki co mój wzrok jakby niechętnie w tą stronę by popatrzył. I to jest taka informacja, wy sobie możecie dać tyle czasu, ile potrzebujecie. Ja tutaj <laughs> mam pewien taki ograniczony, bo nie będę z wami tutaj godzinę siedziała przed kamerą, prawda? A wy sobie dajcie tyle czasu, ile potrzebujecie. Ja tutaj nieco przyspieszam swój proces I kieruję się w stronę tych kartek, które tutaj leżą. I teraz znowu próbuję rozpoznać, co się we mnie dzieje, czyli łapię te wrażenia, odczucia, które gdzieś tu emocjonalnie rozpoznaję, a przede wszystkim przez ten ruch ciała, prawda? Czyli pierwszy mój wzrok, kiedy stoję tutaj, pada na kartkę zatytułowaną Spokój. Więc ja teraz spróbuję, próbuję się z nią kontaktować wewnętrznie, a kontaktuję się z czym? Oczywiście z własnym wewnętrznym aspektem spokoju, bo to jest jeden mój świat, z tym, że w tym momencie tutaj taki jakby rozłożony, co pozwala mi nie myśleć o tym, a bardziej czuć. Więc widzę spokój. I ponieważ na niego patrzę, to mogę teraz pozwolić sobie jakby zostawić samą siebie, tak poniekąd jakby wyjść z siebie i stanąć na tej kartce, ja tutaj tak przesunę, żeby mnie było widać, stanąć na kartce zatytułowanej Spokój, to jest mój wewnętrzny spokój i poczuć, co tu się dzieje. Tak, mój wewnętrzny spokój. Mój wewnętrzny spokój na pewno kieruje mnie w stronę poczucia bezpieczeństwa i mówi, że tu jest ważna sprawa. Ja to rozpoznaję, powtarzam jeszcze raz, po wrażeniach, po tym jak kieruje się moje ciało. Ono pokazuje mi, wzrok tu mi poszedł, to jest w tym momencie ważne, tak jakby <laughs> mówi mój spokój. Okej. I on jest taki, powiedzmy, w miarę stabilny, aczkolwiek pewne tutaj drżenie można w nim rozpoznać. W związku z tym, idąc za podpowiedzią mojej wewnętrznej części, tej spokoju, stanę teraz na tej kartce, czyli moje poczucie bezpieczeństwa. Okej. No, moje poczucie bezpieczeństwa to potrzebuję tutaj teraz takiego głębszego rozpoznania rzeczywistości, ponieważ ono nie do końca czuje się bezpiecznie z tym, co ma wokół siebie. Kiedy stoję na tym miejscu, to czuję, że ciało ma taki odruch. Ja będę teraz do Państwa tyłem, no więc musicie mi to wybaczyć, ale po prostu idę tu za ruchem ciała i, yy, i właśnie informacja, która płynie, jest taka, że trzeba dokładnie rozpoznać rzeczywistość. Ja sobie oczywiście ją przekładam na język mój wewnętrzny, bo to jest pewna metafora, prawda? To jest pewien symbol. A teraz co to znaczy dla mnie? Prawdopodobnie w tym, w czym się teraz znalazłam, w tej rzeczywistości, potrzebuję dogłębnego rozpoznania. Potrzebuję w to wejść tak, żeby dokładniej wiedzieć, że tak powiem, mówiąc najprościej, co jest grane. I na przykład pewne elementy tej rzeczywistości tutaj zewnętrznej przyciągają mnie mocno, tak jakby żądając ode mnie wejścia głębiej i takiej analizy, tak? I to jest to, co tutaj mi się pojawia. Ok, i kiedy już przez to przejdę, ja znowu odrobinkę przyspieszam to, to wtedy czuję, że, o, wtedy czuję, że łączę się mocno z tego miejsca, czyli z mojego aspektu poczucia bezpieczeństwa. Yy, Jakby pojawiła się taka większa łączność wewnętrzna, większa spójność z częścią mnie zwaną spokojem, <laughs> tak? Teraz czuję, że mam ochotę stanąć na tych dwóch miejscach razem i jakby tak objąć tutaj, że tak powiem, podmiot tego procesu, czyli mnie samą. I teraz też widzę tą trzecią kartkę, która jest podpisana Moja radość. <laughs> Z tego miejsca teraz mogę ją poczuć, zobaczyć i teraz mam wrażenie takiej większej spójności tutaj w tym polu. Mogę wrócić na swoje miejsce i zachęcam Was właśnie do takiej podróży. Popróbujcie, pochodźcie sobie spokojnie, poczujcie i zobaczcie, co się dzieje i zobaczcie, jak to się samo niesamowicie, samo niesamowicie masło maślane, ale tak to tutaj trochę wygląda, jakby układa, prawda? To się tak harmonizuje, łączy, te informacje przypływają, jedna pociąga drugą. I teraz stanęłam na własne miejsce. Jest mi tutaj z tym fajnie, chociaż czuję, że ten spokój, to bezpieczeństwo, o tak to muszę mieć. To jest coś, co ja jeszcze nie mam tego mieć jakby za sobą, jako taką spokojną bazę. Czuję, że to jest sprawa, której mam się właśnie przyglądać. To może były te sygnały dotyczące badania rzeczywistości. Tego ode mnie jakby mój świat wewnętrzny wymaga, żebym tą rzeczywistość dogłębnie jeszcze zanalizowała. Dlatego mus-, mam to w obszarze wzroku, a nie na przykład za mną. Tak to odbieram wewnętrznie w tym momencie, że o to chodzi, tak? Ok, więc mam to. Jest mi tutaj dosyć stabilnie z tymi dwoma aspektami i widzę to, <laughs> bo to jest też to, co na ten czas nadchodzący świąteczny jest nam może najbardziej potrzebne, czyli właśnie radość. Takie moi, a moi drodzy, właśnie kiedy sobie tak trochę przewietrzymy tą naszą głowę, uspokoimy ciało, zharmonizujemy te rozmaite aspekty nas samych, do czego takie, zobaczcie, jakie proste ćwiczenie. Żadne wchodzenie w jakieś siódme głębie, nie musimy tutaj przez pół dnia siedzieć w pozycji lotosu albo coś innego robić. Roz-, chwila jakby, chwila dla mnie samej, chwila takiego wietrzenia właśnie własnej głowy i chwila zharmonizowania y, części wewnętrznych. Zapraszam Was do tego i właśnie do tego, żebyście doszli też w tym procesie i odnaleźli to, czego na ten moment najbardziej potrzebujecie, a każdy może mieć to zupełnie inne. I miejmy to najpiękniejsze takie, jakie może być na ten czas. Pozdrawiam serdecznie.